Człowiek jest emocjonalny. W przeciwieństwie do bardzo sensualnej natury duszy, ludzka istota ma myśli i emocje. Umysł człowieka lubi myśleć, że czuje, ale tak naprawdę nie potrafi mieć prawdziwie czuciowych doznań. Dlatego wytworzył fałszywą czuciową naturę. Fałszywą, ponieważ ona nie jest prawdziwie sensualna, nazywana emocją. W związku z tym ludzki umysł wynajduje sposoby kreowania emocji i dramatu jako taniego substytutu prawdziwego, sensualnego doświadczenia. Umysł wierzy, że to jest prawdziwe czucie, ale to zaledwie namiastka. Dla wielu ludzi nazwa, nawet słowa emocja i uczucie są używane zamiennie. Na pewno znasz kogoś, może to jesteś ty, kto, kiedy sytuacja jest ustabilizowana, a sprawy toczą się w miarę gładko, zawsze potrafi znaleźć sposób, żeby całkowicie to zniszczyć i wprowadzić dramat. Na pewno znasz ludzi, którzy żyją w nieustannym dramacie, dramacie z rodziną, dramacie w myśleniu. Zawsze coś gdzieś się wali, a wtedy mogą wkroczyć do akcji i kogoś ratować, albo dzieje się tak, że to inni muszą ratować ich. W jakiś sposób to pomaga im czuć, że żyją, ale wszystko opiera się raczej na myśli i mentalu, aniżeli na prawdziwie czuciowym doświadczeniu. Wyobraź sobie przez chwilę, że puszczasz wolno dramat i emocje. Owszem, to może wydawać się nieco nudne. W pewnym sensie będzie ich brakowało, ponieważ stanowiły pokarm dla myśli. Stanowiły miejsce, skąd czerpałeś energię i skąd energia była ci zabierana. Jednak teraz wyobraź sobie, że przekraczasz ten wzorzec myśl, emocja i przyzwalasz na prawdziwie sensualne doświadczenie. Na przykład udajesz się nad ocean czy na basen i zanurzasz w wodzie, żeby poczuć nie tak zwyczajnie chłodną wilgoć na skórze, ale że woda jest żywa i wchodzi w interakcję ze skórą, a ty wdychasz esencję wody nie w płuca, ale jej energetyczną esencję w swoją jaźń.
Dopiero wtedy ma miejsce prawdziwe doświadczenie, kiedy ono staje się dynamiczne i pełne życia. Dopiero to jest sensualnym doznaniem. Przez większość czasu wchodzisz do wody tylko po to, żeby się wykąpać lub ochłodzić, czy zrelaksować przez kilka minut. Ale nigdy nie wchodzisz w intymne doświadczenie wody. Można to powiedzieć o czymkolwiek. Weźmij jakiś rodzaj sztuki. Wielokroć spoglądasz na obraz wiszący na ścianie i mówisz: owszem, to bardzo ładne, podoba ci się albo nie podoba. Ale prawdziwym, czuciowym doświadczeniu ten obraz nabiera życia, a ty nagle znajdujesz się wewnątrz niego i doświadczasz go od wewnątrz. On jest żywy, a ty wchodzisz z nim w interakcję. Nie ma tu emocji czy dramatu, żadnego osądzania w rodzaju podoba mi się czy nie podoba. Po prostu jest głębokie, sensualne doświadczenie. W ten właśnie sposób wchodzisz jako wcielony mistrz w nową erę. Tym staje się życie bardzo, bardzo sensualnym doświadczaniem. Boskość kocha doświadczanie. Twoja boskość nie rozumie takich rzeczy jak ludzki ból, cierpienie czy brak pieniędzy. Dla niej to tylko kolejne doświadczenie. Nie ma osądzania, czy to jest dobre, czy złe. Jednak oczywiście ludzka istota odczuwa cierpienie. Dusza uwielbia doświadczać, nie boi się niczego ani nikogo i nie obawia się żadnego doznania. Nie lęka się zbyt dużej ilości energii. Czasami przeżywasz trudne chwile w miejscach, gdzie występuje wysoka lub chaotyczna energia. Ona przytłacza ciało, jednak w prawdziwym doświadczeniu duszy nigdy nie ma przytłoczenia. Nie ma czegoś takiego jak zbyt dużo, nie ma niczego, co trzeba odfiltrować. Możesz się otworzyć i dać nura w czyste czuciowe doświadczenie bez lęku, nie martwiąc się, że ciało może spłonąć albo że obrazisz ludzi czy osiągniesz negatywny efekt. Po prostu będziesz miał głębokie czuciowe doświadczenie. Dusza ma wspaniałe, bezgraniczne poczucie swojego ja jestem, ja istnieję. Mając to odczucie, zanurza się w piękne, proste i pozbawione osądu doświadczenie sensualności. Dla duszy nie ma pozytywnego ani negatywnego rodzaju zdarzenia. Ona po prostu wciąż na nowo zakochuje się w sobie poprzez każde czuciowe doznanie.
Człowiek kocha działanie, podczas gdy boskość kąpie się w doświadczeniu, ludzka istota lubi podejmować działanie. Lubi działać z użyciem energii, reagując na energię i forsując energię, jak też mieć cele, plany i programy, a wszystko to jest bardzo mentalne. Ludzka jaźń chce przyczyny i skutku. Chce poruszać energią i wiedzieć, że ją porusza. Oczywiście w rzeczywistości energia i tak się porusza, ale człowiek chce nią kierować, a przynajmniej myśleć, że, że nią kieruje. Wraz z ludzkim działaniem pojawia się dramat, bardzo wiele dramatu. Dramat dostarcza bodźca i w jakiś dziwny sposób przypomina człowiekowi, że wciąż jest żywy. Oto dlaczego, kiedy ktoś ma spokojne i zrównoważone życie, często kreuje dramat, żeby wywołać zamieszanie i w ten fałszywy sposób poczuć, że żyje. Hmm, ludzie robią różne szalone rzeczy, ale nawet wtedy, gdy podejmują działanie czy kreują dramat, zwykle wcale nie odczuwają, co się dzieje. Umysł blokuje większość tego, co naprawdę wydarza się w doświadczeniu i powiada: nie widzę tego ani nie słyszę, a więc to nie istnieje. Tak naprawdę możecie powrócić do minionego doświadczenia i poczuć, co naprawdę się wydarzyło, ponieważ szło tam o coś daleko więcej niż było widoczne. To tylko umysł dzieli wszystko na kawałki i osądza, pamiętając jedynie traumatyczne momenty, żeby potem kontynuować odgrywanie tej płyty wciąż na nowo. W związku z powyższym, czyniąc rzecz jeszcze bardziej pogmatwaną, człowiek próbuje głową rozpatrywać dane zdarzenie. Chce je zrozumieć i uzdrowić, idzie zatem do psychologa i rozmawia o tym, przeżywając je wciąż na nowo. Jednak w ten sposób jedynie kontynuuje uwiarygodnianie bardzo ograniczonej natury doświadczenia, wikłając się w nie jeszcze bardziej. Człowiek zwykle planuje i przygotowuje działania, jakie należy podjąć w danej sytuacji. Nawet w związku z waszym własnym oświeceniem próbuje podejmować jakieś działania. Tylko po co? To dusza zajmuje się oświeceniem. Wszystko, co masz do zrobienia, to przyjąć je, przyzwolić na nie i go doświadczyć. Jednak człowiek myśli, że wszystko musi zaplanować. A oświecenie wymaga podjęcia pewnych działań, aby osiągnąć zamierzony rezultat.
Nie chodzi o to, żeby umniejszać wartość człowieka. Pokazuję wam tylko, jak funkcjonujecie. Działacie i reagujecie i ostatecznie jak to wszystko ze sobą połączyć. Nie zamierzamy eliminować ludzkiej jaźni, zamierzamy przecież zintegrować boskość i człowieczeństwo. Będziemy integrować pasje i potrzeby, ponieważ i jedne, i drugie są ważne. Weź głęboki oddech i wczuj się. Jakie byłoby to otwarte, sensualne, pełne pasji, radosne, żywiołowe, w pełni odczuwane doświadczenie. Boskość ma w sobie promienność. Dusza uwielbia przechodzić przez swoje pełne pasji, czuciowe doświadczenia. Wiele bytów o wyższej świadomości po tamtej stronie, zwłaszcza jeśli były kiedyś na ziemi, będzie stwarzać specjalny stan, tylko taki, który dla nich jest bardzo rzeczywisty. Pomieszczenie, niesamowitą zewnętrzną scenerię, wymyślny posiłek, czy co tam sobie zażyczą, po to, żeby ponownie mieć czuciowe doświadczenie. Kiedy istota przechodzi przez to pełne pasji czuciowe doświadczenie, następuje eksplozja blasku i promienności duszy. Można powiedzieć, że to jakiś rodzaj światła, ale to coś jeszcze bardziej subtelnego. To jest jak otwarcie, lśnienie, to wciąż od nowa doświadczane urzeczywistnienie. Po raz kolejny doznawane zakochiwanie się w sobie za każdym razem. Kiedy dusza ma czuciowe doświadczenie, pojawia się kolejny poziom, następny poziom promienności, blasku, otwarcia, kochania się w sobie. To bardzo, bardzo piękne. Wczuj się przez chwilę w to niesamowite promieniowanie duszy. Kiedy wy, ludzie, przechodzicie przez pełne pasji czuciowe doświadczenie, obojętnie, czy uznajecie je za złe, czy dobre, dusza po prostu wchłania je w siebie i promienieje, rozświetlając się od środka. W ten sposób kontynuuje otwieranie się i ekspansję w każdym nowym doświadczeniu. Dusza nie ma żadnych opinii o czymkolwiek, ani życzenia, żeby coś zostało zrobione inaczej. Dusza po prostu kocha swoje życie, swoje istnienie, samą siebie i każde doświadczenie, jakie kiedykolwiek miała.